Cześć, z tej strony Olek i Solar Hill.
Cześć, Grzegorz.
I dzisiaj jesteśmy u naszego kolejnego klienta i postanowiliśmy nagrać krótkie wideo, żeby przybliżyć Wam specyfikę naszej dzisiejszej realizacji, a jest o czym mówić, bo montujemy dzisiaj z wykorzystaniem bardzo ciekawych rozwiązań technologicznych. Grzegorz?
Jest to mikroinwerter firmy Enphase, amerykańskiej firmy, na którą praktycznie można powiedzieć, że jest dożywotnia gwarancja.
No, 25 lat gwarancji producenta na wszelkie jakieś problemy techniczne i producenckie. Przy czym należy dodać, że przy instalacji dzisiaj w rynku ponad miliona takich mikroinwerterów, no, współczynnik, że tak powiem, usterek jest bliski 0,1%, więc mówimy tutaj o naprawdę wyjątkowo niezawodnej technologii. Grzegorz, a co w temacie modułów? Bo wiem, że te moduły też nie są typowymi modułami
Tak, dokładnie. Tu też mamy dla Was niespodziankę, bo tutaj mamy typowo polski panel produkowany w Bydgoszczy przez firmę Hanplast Energy. Jest ona zupełnie w nowej technologii. Jest to technologia SmartWire, która zupełnie inaczej niż pracuje, niż technologia do tej pory używanych busbarowa.
busbarowa. No właśnie, co nam daje ta technologia? Ekstremalną odporność na mikropęknięcia, a więc zjawisko, o którym mówi się coraz częściej, szczególnie kiedy mówimy o wieloletniej, bezproblemowej eksploatacji naszej instalacji. No i co jest bardzo istotne, są to moduły, które mają nawet do 30% wyższą sprawność na wejściu niż typowe moduły oparte o technologię busbarową. Zatem moduły premium od polskiego producenta, wyjątkowo odporne, z bardzo wysoką, długą gwarancją liniową mocy, z gwarancją producenta, z serwisem, produkcją na terenie naszego kraju i amerykański mikroinwerter Enphase IQ7+, który jest technologią ekstremalnie skuteczną, bezpieczną i dającą niebywałą niezależność każdemu modułowi i możliwość rozbudowywania systemu u naszego inwestora o kolejne moduły. Oczywiście co do zasady ogranicza nas powierzchnia, na przykład dachu, bo akurat dzisiaj montujemy na dachu.
Tak.
To co? My dziękujemy za zaufanie naszemu klientowi. Ja przepraszam za okulary. Akurat nagrywamy ten film.
A ja przepraszam, że tak mrużę, walczę ze słońcem,
Grzegorz nie ma i walczy ze słońcem. A ja, żeby ze słońcem nie walczyć, mam okulary, ale to wcale nie oznacza, że jestem agentem tajnych służb specjalnych.
ale cieszymy się, że jest to słoneczko i nasi klienci są zadowoleni, bo już widzą rezultaty.
Dziękujemy, zapraszamy do współpracy. solarhill.pl. Słońce świeci, dobra technologia jest obok. Tylko brać. Do zobaczenia.
Zapraszamy do kontaktu.